Wypróbujcie ten trik i nie będziecie już przygotowywać pałek z kurczaka w inny sposób. Włóżcie pałki z kurczaka do słoika. Wlejcie piwo. Marynujcie trzydzieści minut. Osuszcie pałki z kurczaka na ręcznikach papierowych. Oddzielcie skórkę. Przesiejcie mąkę do miski. Weźcie potrzebne przyprawy. Doprawcie słodką papryką, oregano, czarny pieprz, sól. Weźcie potrzebną ilość skrobi. Włóżcie do miski i wymieszajcie. Podzielcie mieszankę na dwie miski. Wbijcie dwa jajka do miski. Pokrójcie masło w kostkę. Rozpuśćcie w kuchence mikrofalowej. Wlejcie do miski z mąką i jajkiem. Wlejcie trochę wody do drugiej miski. Delikatnie wymieszajcie. Zanurzcie pałki z kurczaka w rzadkim cieście i okruchach ciasta. Smażcie przez siedem minut. Włóżcie majonez do kielicha blendera. Odetnijcie wierzch kilku główek czosnku. Weźcie arkusz folii aluminiowej. Przykryjcie papierem do pieczenia i połóżcie czosnek. Doprawcie solą. Oliwa z oliwek. Zawińcie czosnek i włóżcie do formy. Pieczcie czterdzieści minut. Wyciśnijcie czosnek do blendera. Doprawcie solą. Czarny pieprz. Dodajcie świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Zmiksujcie w blenderze. Idealnie zrumienione pałki z kurczaka z chrupiącą skórką i delikatnym mięsem doskonale uzupełnia kremowy sos z pieczonego czosnku.